Witam was w kolejnym odcinku z gry Skoki Narciarskie dwa tysiące sześć. Jak zwykle wiecie co powiem, zapraszam do zostawienia subika, <laughs> zapraszam do zostawienia łapeczki w górę, jeżeli chcesz więcej odcinków z tej gry. No i czekajcie, co ja tutaj miałem zrobić? Sponsora mam? Czekajcie, nie wiem co miałem zrobić w tym <laughs> odcinku na początku, ale pójdziemy sobie w każdym razie na trening. Trzy skoki na małej, może siłę wybicia, czemu nie? Sobie pójdziemy. Zapisujemy grę. No i turniej fiński w tym odcinku. Kuusamo K sto dwadzieścia. Zaczynamy. Czy będą dobre skoki? Tego nie wie nikt.
Witamy na pierwszych zawodach z cyklu turnieju fińskiego. Dla wielu młodych skoczków ta impreza jest równie prestiżowa jak Mistrzostwa Świata Juniorów.
No proszę bardzo.
Ciekawe jak...
Na skok czeka kolejny zawodnik.
Pomijamy, pomijamy sobie skok
Zobaczmy na jaką...
Na sygnał do roz... Oto wyniki rundy.
kwalifikacyjny.
Publiczność.
A oto kolejny skoczek.
No i z grubej rury próbujemy tutaj skoczyć jak najdalej.
Dobrze zaczął.
Chyba niedługo pójdę do sklepu, jeżeli finanse na to pozwolą, to pójdę do sklepu.
Znakomicie się wybił.
Dobra, słabe lądowanie.
Nie najlepiej wylądował.
A szkoda, bo to był daleki skok.
sto trzy metry.
Teraz oglądamy...
Ej, trzecie miejsce, nie tak źle.
Oto tabela z roz... Na belkę wchodzi kolejny skoczek.
Całkiem okej.
Na razie niewiele o nim wiemy, dopiero rozpoczyna karierę na szczeblu juniorskim.
No ale powiedział, niewiele o nim wiemy. A ciekawe, czy potem będzie coś więcej wiedział.
Dobrze wyszedł z progu?
O, teraz zapowiada się piękny skok. Dobra, jest jakiś tam telemark.
Nie najlepszy telemark.
Osiągnął całkiem niezłą odległość.
sto dwa metry. Które miejsce? To mnie interesuje, które miejsce?
Jesteśmy ciekawi. Tak wygląda tabela końcowa dzisiejszego.
Kurcze, drugie. Wyprzedził mnie jakiś e, dziad. No dobra, ale e, może tutaj w generalce uda nam się. O proszę, mogę pójść sobie jeden punkt, to w prędkość najazdu sobie pójdę. Zapisujemy sobie grę. Trening. W generalce może dam radę jeszcze zwyciężyć. W formę. Teraz ja im dam. Fantastyczna forma, o to chodzi. Turniej fiński, Lahti K siedemdziesiąt. Oby było dobrze.
Mamy nadzieję...
Już sobie tutaj szybko przewijam.
Na treningach dobrze spisywał się skoczek, którego właśnie widzimy.
O. Ładne odepchnięcie od belki.
Mocno wyszedł z progu.
Dobrze, jest telemark.
Nie najlepszy telemark.
pięćdziesiąt dziewięć i pół metra.
Osiągnął znakomitą odległość.
To jest znakomita odległość?
Przyjrzyjmy się jeszcze raz.
Na belce.
Ja bym nie powiedział.
Oto tabela z... Proszę Państwa, teraz swój skok odda następny zawodnik.
Dobra, prowadzimy po pierwszej serii, oby tutaj nic nie zepsuć i wygramy. A jeżeli tu wygramy,
Doskonałe wyjście z progu.
Jest idealny telemark.
Znakomite lądowanie. Osiągnął znakomitą odległość.
Elegancko, wygrywamy chyba tutaj. W takim razie.
Oto powtórka tego skoku.
A nie będziemy sobie powtórki Wygrywamy.
Oto przed Państwem.
A oto zdobywcy medali.
Bart i Grychard pierwsze miejsce. I proszę Państwa, w generalce tutaj tego turnieju fińskiego pierwsze miejsce. Elegancko. Widać, że twój skoczek pracuje nad techniką najazdu, jego prędkość najazdu. O, proszę bardzo, to mi się podoba, widzowie, to mi się podoba. Idziemy sobie na trening. Tym razem może sobie pójdziemy na... Nie, nie na średnią, na małej dalej będziemy trenować. Technikę lądowania. Przyda się jak najbardziej. Dobra. Czyżby to już ostatni konkurs turnieju fińskiego? Tak jest, jeżeli tu wygramy, to wygrywamy cały turniej fiński.
Dzień dobry, zapraszamy na ostatni konkurs w turnieju fińskim. Chociaż uczestnikom tego konkursu wiele jeszcze brakuje do zawodowych skoczków, to jednak spodziewamy się wielkich emocji.
Oczywiście.
Przypomnę Państwu, że dla młodych sportowców jest częścią cyklu Pucharu Juniorów.
Turniej fiński to bardzo ważna impreza.
Aha.
Dzisiejsze zawody zostały...
Czas na pierwszego skoczka konkursu.
<laughs> Okej.
Ciekawe jak...
Nie wiem, czy to słyszeliście, ale dwóch naraz zaczął mówić.
Na... Proszę Państwa, popatrzmy na tego zawodnika. Wystartował.
Tak, nie wiem, czy pamiętacie, ale raz się włączył chyba niemiecki komentarz w trakcie gry.
Dobrze wyszedł z progu?
Dobrze?
Znakomite lądowanie. Chociaż to nie był zbyt daleki skok.
Czemu on jest taki załamany?
Proszę Państwa, oto tabela z rezultatami pierwszej serii konkursu.
Co?
Do drugiej rundy awansuje trzydziestu najlepszych skoczków.
Co? Co? Które?
Na belce widzimy... Tak wygląda tabela końcowa dzisiejszego konkursu.
Nie wiem, widzowie, co tu mia- co to miało w ogóle znaczyć? Co to miało, kurde, znaczyć? Super. No nie wiem, to było słabe, naprawdę. Podpisujemy sobie umowę z nowym sponsorem. Kurczę, mogłem być pierwszy w generalce, a zostałem ostatni. No za... Znaczy, no nie ostatni, no dobra. Ale jak to się stało? Nie wiem. Siłę wybicia sobie pójdziemy. Zapisuję grę. No i co? Zrobimy sobie jeszcze może... Aha, bo dzisiaj koniec sezonu. Hakuba, Kuopio i Trondheim koniec sezonu. No tak. Przecież. No to lecimy z Hakubą. Szkoda tego turnieju fińskiego na pewno.
Zapraszamy na zawody Pucharu Juniorów.
Czekamy na porywający konkurs i miejmy nadzieję, że skoczkowie nas nie zawiodą.
E, ładna skocznia.
Proszę Państwa, po...
Bardzo ładna skocznia.
Proszę Państwa, teraz swój skok odda następny zawodnik.
Są warunki atmosferyczne dobre, wiatr sprzyjający.
Doskonałe wyjście z progu.
No może być, może być. No i dobry skok.
Niespotykany telemark?
Był to skok na bardzo dużą odległość.
Bardzo daleką jak już, ojej.
Na... Oto tabela.
Jest...
Na treningach dobrze spisywał się skoczek, którego właśnie widzimy.
Co się tak nagle poziom podniósł?
Hyc.
Doskonałe wyjście z progu.
O, ładnie. Kurczę, dlaczego?
Nie najlepiej wylądował, chociaż osiągnął znakomitą odległość.
Naprawdę daleki skok, naprawdę daleki skok. Szkoda tego
Spójrz.
A na rozbiegu jest kol...
lądowania znowu.
Tak wygląda.
Aj, piąte miejsce. Ale nie jest źle, poczekajcie. Rankingi, Puchar Juniorów, siódme miejsce w generalce. Chyba nie awansujemy na pierwsze. Rozwój, trening, trzy skoki. Eee, w technikę lotu sobie pójdziemy. Zapisuję grę. No i dwa ostatnie konkursy w tym sezonie. I lecimy na następny sezon.
Witamy i za... Skocz... Skoczek właśnie za... Oto wynik.
Ciekawe, jaki skok odda ten zawodnik. Na treningach był całkiem niezły.
Aj. Dosyć kiepskie odepchnięcie od belki.
Znakomicie się wybił.
Chociaż równie dobrze mogłem powiedzieć, że całkiem niezły. O!
Lądowanie z idealnym telemarkiem.
dziewięćdziesiąt jeden metrów z telemarkiem.
Na pewno nie był to krótki skok.
To jest całkiem nieźle.
Publiczny.
Oto tabela z...
Skoczek właśnie zajął miejsce na belce startowej.
Dobra, Bart, leć po podium.
Mówi się o nim, że ma niezłą technikę lotu.
Bo co, bo trenuję, bo na trening poszedłem? Na technikę lotu? Hyc.
Mocno wyszedł z progu.
No mocno, rzeczywiście, tak aż poczułem, że mocno.
Znakomite lądowanie.
O!
Był to skok na bardzo dużą odległość.
dziewięćdziesiąt siedem i pół metra z telemarkiem?
Proszę Państwa, popatrzmy na tego zawodnika.
Nie.
Tak wygląda tabela.
O!
A oto
Wygrywamy. Elegancko, tysiąc złotych dostaję. No i jak tam... Nie no, w generalce już nie awansuję na ten. Ale może... No nie, na podium też nie awansuję. No czwarte miejsce w najlepszym przypadku będzie. Na koniec... Nie ma sensu iść w formę chyba, bo ona się i tak skasuje. Dobra, pójdziemy sobie w technikę lądowania, trzy skoki. Zapisujemy grę i ostatnie zawody w tym sezonie. Trondheim K dziewięćdziesiąt.
przed nami konkurs zamykający zimowy sezon skoków narciarskich.
<clears throat> No już się kończy sezon, nie.
Dla Państwa, dla nas i dla licznie zgromadzonej widowni to ostatnia okazja na obejrzenie emocjonującej.
<clears throat> Sorry za chrypę.
Na belce widzimy oczekującego na skok zawodnika.
Naprawdę bardzo ładna skocznia.
A oto kolejny skok.
A na... O, na, na belce widzimy oczekującego na skok zawodnika.
Dobra, może się uda jeszcze wygrać tu ostatnie zawody. Świetne odepchnięcie od belki, ładny, stabilny najazd. Mocno wyszedł z progu.
Mocno wyszedł z progu.
Ale taj, lądowanie.
Niezbyt poprawne lądowanie.
Chociaż osiągnął znakomitą odległość.
O, zorze polarne nawet tam były.
Obejrzyjmy replay.
Nie.
A oto tabela.
Ósme miejsce.
Na belkę wchodzi kolejny skoczek. Na treningach był całkiem niezły.
Może być, odepchnięcie od belki i zobaczmy, czy będzie może piątka pierwsza.
Bo raczej na pierwsze chyba nie wskoczę.
Mocno wyszedł z progu.
Jest jaki taki, jako taki telemark?
Dobrze, jednak niepewny telemark. Tym skokiem osiągnął dobrą odległość.
sześćdziesiąt sześć metrów. Macha <laughs> zawodnik. O, fajnie, też się cieszę.
Spójrzmy na replay.
A dobra, zobaczmy sobie na koniec jeden replay. Może nawet coś do miniaturki wezmę, chociaż wątpię, ale zobaczmy. Hits. Wow, jak to fajnie wygląda. No i dobra. Wystarczy tego dobrego.
Proszę Państwa.
Które miejsce?
Tak wygląda tabela końcowa dzisiejszego konkursu.
Jedenaste.
A o...
A teraz widzą Państwo końcową Oto.
Piąte miejsce w generalce. I tak, zająłem jedenaste miejsce, yy, pieniążki. Piąte miejsce trzy dwieście dostaję w generalce. O, mogę sobie punkt pójść. Yy, prędkość najazdu, dalej, zapisz. No i co ja wam powiem, klikamy sobie tutaj koniec sezonu. Gratulacje, zająłeś miejsce w pierwszej piątce klasyfikacji generalnej Pucharu Juniorów. Od przyszłego sezonu będziesz startował w Pucharze Kontynentalnym. Czyli udało się awansować, elegancko. No dobra, zapisuję sobie grę. No i na ten odcinek wystarczy. Zapraszam do zostawienia subika oczywiście, jak zwykle przypominam tylko, i łapeczki w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków. No i do usłyszenia.